Siema widzowie, dzisiaj poradnik, jak zrobić własnego countryballsa. Musicie mieć aplikację taką, nazywa się Country Balls Stickers. Później jak ją zainstalujecie, wchodzicie w nią i tu można stworzyć na przykład ten. Tu można dodawać jakieś oczy, a tutaj można dawać tło. Tutaj można... Reklama. Tutaj można dodawać jakieś rzeczy, na przykład tak. A jeśli chcecie to usunąć, to klikacie ten, wtedy usunięte. Potem tutaj jest dodać i kliknij dwukrotnie, aby edytować. Klikacie tak. I tutaj możecie dodać napis i ten zrobić. Tutaj macie skoki jaki, na przykład zwykły, stary. Tutaj możecie dawać jaki ma okrągły ten. A w ustawieniach jest kanon, jak system i jaki język. I to by było na tyle z tego poradnika.